Siemano, słuchajcie, mam taką telewizyjną sprawę do was, a mianowicie w poniedziałek o godzinie 18.20 w waszej ulubionej stacji TVP1 <laughs> poleci serial Kasta. Ale słuchajcie, zachęcam do obejrzenia tego odcinka, będzie bardzo ciekawy. Zagrałem w nim, wcieliłem się w postać takiego sadystycznego, srogiego pensjonariusza, który lubi znęcać się nad osobami starszymi. Ale nawet w jednej ze scen trafi kosa na kamień i stoczę taką ofensywę dość agresywną z jednym z detektywów, który właśnie będzie badał tą sprawę. Więc zapowiada się gruba akcja, misja po prostu Polonia Party. Przypominam kiedy. Poniedziałek, godzina 18.20, to jest 19 września. Można sobie wpisać w kalendarzu. Serial Kasta, TVP1. No. A wam życzę teraz, no, miłego weekendu. Trzymajcie się. <laughs> Yo!